Trzy, cztery. Siema, widzowie.
Siema.
No, jak wy się domyślacie, zobaczcie. Event Sarbonka. Teraz, no teraz to jest taki prywatny event. No ale no i event będzie dla was taki wielki event. Na Brookhaven dodam was wszystkich, zrobię shortsa, ktoś chce się zapisać na ten event. Maksimum będzie tyle osób, ile może dołączyć na Brookhaven, no i no kto napisze najwcześniej komentarz. Gdzie widzicie, tutaj leci helikopter. Jest.
A właśnie to jest kupiłem VIPa.
Tak. No nie, nie kupiłeś VIPa.
Kupiłem, kupiłem.
Widzowie, nie słuchaj. Nie ma nie VIPa.
A no właśnie.
Bo by helikopterem nie latał.
Bo by się to byli. Trochę.
No kiedyś tak się. Ja nie mam VIP. Ja na przykład nie mam VIPa. Może będziemy robić jakiś konkurs. Będziemy robić jakiś konkurs świąteczny. Nie wiem, o jak.
Myślę, że w jakichś grach moglibyśmy po prostu, chyba że założymy swoją grupę.
Nie wiem, na przykład jak gracie w Car Dealership Tycoon.
Nie w dealership, nie w Car Dealership, tylko w Dealership.
Kasy wi.
No i mógłbyś podarować jakiś Game Pass.
Właśnie, jak chcecie, to
Ja mam taki pomysł, że po prostu będzie założona grupa, no i wylosujesz jakąś osobę, której podarujesz na przykład 100 robuxów.
Tak.
Bo to jest wtedy jakaś wygrana.
Oficjalnie się. No i widzowie, no nie mów. Kanał się miał opierać na jakimś detektywistycznym gównie.
No nic nie mówię, co ja wiem, że Mikołaj.
Tak, filmy typu czy Siren Head istnieje w prawdziwym życiu, chyba tak.
Że co?
Typu filmików Siren Head istnieje w prawdziwym życiu, chyba tak. To były moje filmy kiedyś.
No więc tak, no ja uważam teoretycznie, że Mikołaj nie istnieje, no ale dobrze macie swoje zdanie.
No, każdy ma swoje zdanie.
No i kiedyś.
Kiedyś się o tym przekonacie.
Do szczegółów.
Kanał, teraz widzowie, powiem wam historię mojego kanału. Kanał miał się opierać na... Skończyło się to na odcinku, gdzie szukałem i powiedziałem, że następny odcinek będzie taki sam, tylko że z backroomsami. Bo te backroomsy to by był jakiś labirynt kartonowy tylko. No te filmy się nie wbijały jakoś specjalne, bo nagrywałem to wtedy.
Ale ja byłem ostatnio zaskoczony wynikiem, to ile mieliście wyświetleń zakończenia kanału
Tak.
i ile ogólnie wbiliście wyświetleń. Takie wyświetlenia na koniec.
No. No, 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 to bardzo fajne.
To jest fajne, tylko nie jest o. Tylko wracamy z tego, że było coś do przegadania i dlatego zakończyłem troszkę coś tam problem. No, ale już powracamy.
Mhm. Ej, bo ja nie wiem, bo ja mam w szóstce zapisanego skina, który się nazywa Ech. Pytam. Ja tego nie zapisywałem. Dobra, nieważne. Widzowie, możemy robić konkursy będą w trzech grach.
Znaczy, w dwóch grach, a jeden konkurs będzie miał 100 robuxów.
Nie. Będzie konkurs w trzech grach do wygrania, nie wiem. Pierwsza gra to będzie Dealership Tycoon. Jak nie wiecie, to to Dealership Tycoon, ja demonstruję. Tutaj właśnie kursorem, gdzie tutaj widać tą gierkę. Wzmacniacz Tycoon Dealera. Car Dealership Tycoon. No i kolejna gra, jaka mogłaby być. Kolejną grę dowiecie się później, co to będzie za gra. Ale konkursy mogą być fajne. Na pewno to będzie jakaś... Co? Więc...
Widzowie, no to chyba jest na tyle już.
No to najpierw podawaj swój nick. Twój znowu.
Mój nick na Roblox.
To jest timer.
Widzowie, co się stało? Ja nie pytole, okej. Mój stronę gówno.
0115.
Oczywiście pro, bo robię.
No nie, jesteś na pro.
Ale dobra.
Dobra, tutaj jest mój nick.
A mój nick tutaj, więc widzowie, zapamiętajcie sobie.
I teraz podejdź do mojego.
I tutaj jest nick Amira, dostawca burgera.
Taka główna nazwa to Cytryna 184.
Dobrze, więc widzowie, widzimy się na Sarbonek Event, no i oczywiście na konkursie.
I teraz tak. Mam do was informację.
W środę będą wyniki.
W środę, piątek i w sobotę. Tylko wtedy.
W sobotę już będą wyniki tego co odcinku.
I właśnie, ja mogę jeździć serię. Ja jeszcze nie jeździłem.
Będą wyniki, widzę.
Ej, najgorsze, że ja 2 tygodnie już mam premium, a tam jeszcze nie jeździłem w ogóle sankami, bo nie wiedziałem, że mogę.
W tą widzowie będę miał 20 osób znajomych. Was po prostu. Ja mogę teraz stworzyć grupę na tym odcinku.
Tak. Teraz tak.
W takim razie zostanie mi tylko 249 Robuxów, więc będzie.
W ogóle to mam taki pomysł, że bo dzisiaj powracam z tym odcinkiem. Jeszcze dzisiaj.
Dzisiaj wlatuje odcinek z konkursu, gdzie po prostu będziecie rywalizować w tym konkursie i tak dalej.
Dzisiaj będą trzy odcinki. Aż. Otóż dlaczego? Pierwszy odcinek to jest tak właśnie, drugi odcinek to jest konkurs, trzeci odcinek nagrywamy na publicznym serwerze. Przybywa za elfa, ty za świętego Mikołaja. I wiesz.
Nie, to filmik zrobimy 24 grudnia.
No ale myślę, że tak to możemy teraz zrobić taki jeszcze 24.
Widzowie, czy wy widzicie, jak ja jeżdżę? Pow, typo.
Ja, bo chyba Wigilia będzie w dzień, w który nie nagrywamy odcinka chyba.
No.
Nie wiem, kiedy będzie.
Ale może, ale w Wigilię będą bonusowe świąteczne odcinki.
No dobra.
No bo
Nie wiem, jaki będzie odcinek, bo ja tylko miałem ten pomysł.
20 grudnia startuje pierwszy świąt. 20 grudnia się zaczyna przerwa świąteczna. Więc widzowie, grubo.
A, ja sobie właśnie na to zastanawiam.
Też sobie właśnie na to saniami. Dobrze, widzowie. Tworzę grupę. Jak się tworzyło?
Nie wiem.
Strona główna, profil, wiadomości, znajomi, awatar.
A! Jezus, ja wleciałem burgerowi.
Społeczność.
Jestem Busta X100.
Golden. Ale. Ja serio się tego przestraszyłem.
Ech.
Dobra.
Ej, ej. Ja chodzimy.
Ej, ej, utwórz społeczność. Nadaj społeczności nazwę. Ziomy Sarbona, o.
Sarbonek.
Ziomy Sarbona. Robimy tak, ej.
Mhm.
Ziom. Nie, ziomki. Z I O M K I. I co tutaj wpisać w opisie?
To jest grupa subskrybentów takiego jednego kanału.
Grupa su... Nie. Siema, to ja Sarbonek. Jak chcesz, to zasubuj. Dobrze tu piszę? Nie. Nie. Wpiszę siema, to ja Sarbonek. No.
Obrazek. O, takie coś. Nie. Widzowie, więc ten odcinek kończymy, bo ja nie mogę widzowie pokazać, jakie zdjęcie będę wybierał na tą grupę. Więc widzowie, jak się podobało,
No, ale ja jeszcze chcę jedną rzecz pokazać.
jak się widzowie podobało, to pamiętajcie, żeby dołączyć na moją grupę. I to wszystko. Nara.
Para.